Do waszego egzaminu ósmoklasisty zostały trzy dni. Dzisiaj mam dla was znowu zadanie otwarte za trzy punkty. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. Rozmieniono pięćdziesiąt złotych na monety jednozłotowe, dwuzłotowe i pięciozłotowe. Monet dwuzłotowych było sześć razy więcej niż pięciozłotowych, a jednozłotowych o cztery więcej niż dwuzłotowych. Ile monet każdego rodzaju otrzymano? Zapisz obliczenia. No dobra, słuchajcie, nie wiem, czy byliście na live'ie, czy nie. Jeżeli nie, to tutaj trzymajcie link ewentualnie do mojego wcześniejszego materiału, bo takie zadanie najłatwiej się, powiem szczerze, wam robi z tabelki. Czyli zróbmy sobie tabelkę. Co my tu mamy? Tu będzie nasz nominał oczywiście, czyli mam na myśli, ile mamy tam na tej, na tej monecie. To będzie nominał i mamy trzy różne, widzę, monety, bo mamy jedną złotówkę, mamy dwuzłotowe i mamy jeszcze pięciozłotowe monety. Dobrze, w tej kolumnie zrobimy sobie liczbę tych monet, tak, czyli liczba monet, a tutaj zrobimy sobie ilość pieniędzy. O, no i co wiemy? Wiemy, że monet dwuzłotowych było sześć razy więcej niż pięciozłotowych, więc dobrze by było tych, te pięciozłotowe zrobić, że to jest x. Czyli jeżeli pięciozłotowych mam x, a wiemy, że monet dwuzłotowych było sześć razy więcej, no to tu będzie sześć x. Ok. A jednozłotowych o cztery więcej, o cztery więcej niż dwuzłotowych. Czyli jeżeli dwuzłotowych było sześć x, to jednozłotowych będzie sześć x. No i o ile? O cztery więcej, czyli plus cztery. Coś takiego, nie? No i wiemy, że wszystkie te nasze pieniążki mają dać pięćdziesiąt złotych. Myślę, że tutaj możemy sobie rzeczywiście policzyć, ile mamy pieniędzy w danej monecie. Pamiętajcie, że jest to nominał razy liczba monet, nie? No bo na przykład jak macie, nie wiem, trzy dwuzłotówki, no to trzy razy dwa da nam sześć złotych. Czyli tak naprawdę jedna złotówka razy sześć x plus cztery to będzie sześć x plus cztery. Tutaj będzie dwa razy sześć x, czyli dwanaście x tu dostaniemy. No a tu będzie pięć razy x, czyli pięć x. No i wiemy, że suma tych trzech rzeczy musi dać nam pięćdziesiąt złotych. Czyli sześć x plus cztery plus dwanaście x plus pięć x musi dać nam pięćdziesiąt złotych. No i co? Robimy porządki. sześć plus dwanaście plus pięć. No to mamy osiemnaście plus pięć, dwadzieścia trzy. Czyli dwadzieścia trzy x plus cztery równa się pięćdziesiąt. Czyli dwadzieścia trzy x będzie równe pięćdziesiąt minus cztery to będzie czterdzieści sześć. Dzielimy sobie na dwadzieścia trzy, czyli x będzie równy dwa. O co jest pytanie? Ile monet każdego rodzaju było? No to x to są pięciozłotówki, tak? Eee, dwuzłotówek to jest sześć x, czyli sześć x to będzie dwanaście, to będą nasze monety dwuzłotowe, ok? No i sześć x plus cztery, czyli w sumie to będzie dwanaście plus cztery, co da nam szesnaście. Tyle będzie monet jednozłotowych. No i to można by powiedzieć, są nasze tutaj odpowiedzi. Można oczywiście napisać odpowiedź pełnym zdaniem. No napiszcie, czy trudne, czy nie. Takie zadanie typowe na właśnie na wprowadzenie sobie niewiadomej, zapisanie od, odpowiednich tam zależności i zapisanie równania i rozwiązania. Także wydaje mi się, że całkiem przyjemnie. Miłego dnia życzę i do usłyszenia. A tu trzymajcie znowu jakieś zadanko do przećwiczenia.
A po co mi ta matma?